Automaty nie działają. Nawet jak się klika numerek czterdzieści trzy, to nie wyskakuje. Ale kupiłam kolę. Kola zadziałała. Co kupujecie?
Mam pomarańcza.
Kupiliśmy bilety na rząd piętnasty i weszliśmy i nie było rzędu piętnastego.
Niespodzianka.
E, więc był trochę mały problem, więc mamy miejsca od siebie trochę, trochę daleko. E, ale będzie git, będzie git, prawda? Będzie git.
No.
O, jeszcze troszeczkę. O, teraz jest ostry.
No tam jest plama. No kurwa, wszędzie wszystko są plamy.
Szukałem dziada.
Wymyśliłaś to sobie.
Nie wymyśliłam tego. Dziad jest.
No.
Bo to jest, to jest opłata za opłat drogowy.
Opłaty drogowe. Wiesz, gdzie jesteśmy?
Zamek Setúbal.
Zamek w Setúbal.
Cześć. Zamek Setúbal.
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 Dobra, sorry.
Zamek w Sesimbrze.
No właśnie.
No i pięknie. Mamy schodów za, to, za sobą już trochę. Wydaje dziwne dźwięki, ale jeszcze trochę do góry jest.
Ja nie.
Ładnie. Warto było iść.
Idę, idę na wieżę.
Fajnie, fajnie. Tak. Dzięki, Karina. Dzięki. Karina szuka nam innej drogi na wieżę. Bo znalazła trochę, trochę słabą.
Nie ma jeszcze.
Nie ma oliwek.
Mam listka.
Ej, to są oliwki?
Chcesz pomachać? Nie czuć w sumie, że to oliwka.
Idziemy więc dalej.
Może za drugim razem się uda.
Nagrałam to. Nie, no jest git. Nic nie widać.
Co za życie, ale dobrze żyć.
Nic nie widać.
Zapraszam do mnie. Zapraszam. Zapraszam. Skromne progi. Proszę się rozgościć.
M T V Cribs.
Tutaj e, kuchnia. E, tam toaleta. Tutaj kanapa, można sobie usiąść. Telewizor, prawda?
Tam tarasik.
Tak. Tutaj można sobie wejść. Zapraszam, zapraszam. Proszę nie krępować, tak, tak, tak.
Możemy, tak? Możemy.
Tam można wejść.
Jesteśmy nad wieży.
Tam jest wieża. Karina. Jeszcze jakbyś, jakbyś jeszcze pokazała nam otwierać.
A tam się nie wchodzi. Tam się...
Otwierać. Nie warto było spaść z kamieni. Na pewno.
Kurwa, jeszcze nie możesz się rozwalać.
Grilla trzeba zrobić, chodźcie.
To ja sobie z przodu.
To jest nasza fura. Co to miało być?
To jest Nissan Juke.
Ale co miało być? To jest właśnie C cztery, którą <laughs> dostaliśmy. Trochę się w wypożyczalni śmignęli. I takie autko mamy teraz. Takim jeździmy i przemierzamy Portugalię. Trochę ciężko było je zdobyć. Trochę ciężko było potem w nie wsiąść. O, dziękuję. Właśnie takie traktowanie. Trzeba sobie wypracować.
Mamy, żeby spróbować portugalskiego zahira. Oj, nie zamknęłam drzwi. Sekunda. Portugalski zahir. Zahirek.
Tam ludzie leżą sobie na leżakach. Ale możemy też od tamtej strony zobaczyć, bo nam ta wioska bardziej interesuje te klify niż sama plaża.
O kurde, jaki danger, pani zaraz wyjdzie.
Tam jest bardzo...
Co, idziemy tam?
No możemy zejść, no też będzie ładnie.
Balkonik. Mojito poproszę.
A te schody musimy wejść. A już potem tej jaskini mam zadyszkę.
Inhalator.
A oni każą chodzić. Ale powiem wam, że mają niezłą przyczepność te klapeczki.
To są kroksy i jesteś w trybie sportowym.
No wiesz, to jest też guma, to... Jakby guma na takim czymś, to też chyba trzyma, nie?
Dobra, ale to nie są zwykle bezpieczne na twoje stopy.
Tu byliśmy. Tam były schodki bardzo strome. A tutaj są mniej strome schodki. Tylko że dalekie. O, i bez schodków chwila. I znowu schodki. A to co? A tu schodki. A tu zielone. A tu Julka. Tętno sto sześćdziesiąt cztery. Tutaj mają Państwo bar z soczkami.
Kolecha udaje sokami.
Tak, kurwa, za milion pieniędzy.
Tutaj jakieś pićka. Już wiem, po co się tu ustawiają, bo po tych schodach to tak suszy.
Dwa euro.
Ale to był kiedyś przed chwilą, w sensie piesek, ale już go nie ma. Ja jestem czerwona. No też. Masakra. Znowu schody. Ciągle schody.
Witam w moim tutaj.
To jest salon.
Salon.
Salonie. Salon w końcu.
Kawki, kawki, herbatki.
Ładny salon. A to kupiłaś w Ikei?
Tak, tak, tak. To jest sztuczne, to jest sztuczne, kochana.
Sztuczny z Ikei.
sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
O!
Taka letnia jadalnia.
Jadalnia.
Letnia. Taka na, na kawkę, na herbatkę.
Letnia.
No tak sobie posiedzieć można, prawda? W miłym, miłym miejscu, w miłym towarzystwie moim. Tutaj takie oczko wodne ostatnio wykopałam.
Masz tam jakieś rybki?
Czasem są, tak. Czasem sobie pływają jakieś takie fajne, o. Można zejść. Tak jest fajnie.
O, właśnie zaraz jakaś rybka będzie tam pływać.
Nie, stąd.
Trochę przejść.
Co oni wymyślają? To ja nie wiem, nie? To jest hit. I w sumie raz dzisiaj powiedzieli, tak Sara, załóż kroksy. Obtarły cię wansy. Ale trudno, załóż kroksy. Nie będziemy przecież nic robić strasznego, będziemy tylko chodzić po plażach. Prawda? No i Sara, co zrobiła? Założyła kroksy. I co? I chodzi po takich jakichś dziwnych rzeczach. Ale ładnie, zrobię zdjęcie. Zdjęcie zrobiłam. Ale widzę, że tutaj Krzysztof też robi sesję. Jezusieńku. Co? Fajnie, fajnie, tak?
Fajnie.
Fajnie mnie zostawić.
Będą skakać, zobacz.
A wy by nie pomyślałyście, że ja zginęłam?
Zobacz, będą skakać.
Skacz.
Ale jaka ładna woda w ogóle.
Do tej słonej wody. Skaczą sobie do wody. Chlup, chlup.
Macie góra, ja się boję. Chodź, stary, ci pomoże. Heavy. Też to trzymam.
O Jezu, dzięki. No to już nie jest tak przyjemnie chyba. To jest taka bardziej miejska plaża. Nie taka dzika, jak widzieliśmy. Co tu jest fajnego? Tam można wejść. Widzę ludzi. Ja chyba chciałabym tam podejść. O, to ładne. To jest ta restauracja, do której wszyscy chcą iść. Z drugiej strony tego budynku jest wielka kolejka. E, no, myślę, że jakoś dwie godziny, myślę, że ludzie będą jeszcze czekać. E, ale jedzenie wyglądało na talerzach bardzo dobrze. My jesteśmy na jedzenie jeszcze. Ale Lagos fajne, drogie magnesy, e, drogie rzeczy. I zastanawiamy się, co, czy coś kupić, czy nie. To są takie talerzyki, na których można sobie na przykład czosnek yy, jakby zmielić. Wiecie, o co chodzi. I można sobie zetrzeć pomidorki, wszystko. I to jest chyba fajna pamiątka, taka dość użyteczna.
Nie wiem. Na ile tam jedziemy stąd?
Ta restauracja bardzo ładnie wygląda. To jest takie chyba typowe po prostu miasteczko turystyczne. Bardzo turystyczne. Jest fajne, jest przyjemne. O, tu ładne pocztówki. Ciekawe po ile. Strasznie drogie. <gasps> O ja cię, ale nie będzie soki. O, jakie śliczne. Ale ekstra. Ciekawe, czy drogie, pewnie tak.
Tu jaki fryzjer, można iść. I znowu kamień. I znowu ja w kroksach.